Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. To już jest koniec, kończę. Mój koniec jest waszym początkiem. Zapraszam, naprawdę przygoda mega, fajne rybki. Rekordowy mój pstrąg dziki, potokowy pstrąg, naprawdę takie emocje, że masakra. Fajny pstrążek, fajne szczupaki, także zapraszam na przygodę, zapraszam na film, zapinajcie pasy. Oto moja rzeka, mogę powiedzieć, że jest prywatna, dziewicza, góry wokoło, tylko ja, wędka i rybki, naprawdę zapraszam na przygodę. Spadam do domku, y, uzupełnić płyny, bo dzisiaj troszeczkę taki zmarnowany, zmęczony, y, leciutki kacyk, także spadam do domku, a was zapraszam na film, oglądajcie, naprawdę warto.
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Ale malutki. Piękny. Piękny. O, już będzie. Ajajaj. Ach, ładny. O, ale przypierdzielił. Jest! W końcu wychodzony. Powiem wam tak. Byłem na moich miejscówkach. Przejechałem chyba z pięć mil. Na nowy odcinek rzeki, bardziej nizina. Mały pstrążek. Fajny szczupak mi yy, zaatakował. I teraz piękny pstrąg. Piękny. Piękny.
Mamy rekordowego pstrąga, nie? Potoka, Boże! Ale koloc! Delikatnie, delikatnie z nim. Z pół metra ma. Jeju, coś się toczy, nie? Żeby, żeby go wyciągnąć tylko. Ale grubas! Ale grubas, nie do wiary! Ojeju! Co się toczy? Boże jedyny! I o to mi chodziło, żeby był pięćdziesiąt plus, na pewno ma! Jejciu! Ale kloc! Piękny grubasek. Ja po imprezie niedotleniony, zmęczony na Red Bullu i dla, ta, dla takich rybek warto łowić w takich rzekach i obejść ją od samego dołu do góry. Mówiłem na górskiej, potem tak średnio, teraz typowo nizinna, wielkie tu szczupaki i piękny pstrąg.
Oh.
Nie do wiary, nie? Ciekawe, czy to szczupak, czy to pstrąg. Ale mi jeździ. Szczupak. Że nie obciął. Ale siła, wędka pięknie pracuje. Proszę bardzo. Ale gigant. No rzeka teraz zrobiła się nizinna, po prostu mega, mega szczupaczek. Nie wiem ile ma, siedemdziesiąt. Ładny. Woda. Piękny, piękny.
I o to chodzi, jak nie kropasy, to jakiś przyłów, fajny szczupak, fajnie się zapiął, że nie obciął, praktycznie sam woblerek, czarny, good.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah.
No i siemanko, kończymy właśnie filmik z nad pięknego jeziorka. Pogoda dzisiaj petarda, normalnie w robocie yy, jajco zniesione. Jestem dzisiaj z Filipem, najlepszym wędkarzem na świecie, mój syn. Yy, parę słów powiedz, tylko głośno.
Mm. Znowu ja złowię e, szczupaka dzisiaj i chyba mi się uda. Pa!
O, elegancko dzisiaj kończymy. Jaki ojciec, taki syn, widzicie z tyłu. Na rzece fajnie połapane, fajne pstrągi, fajne szczupaki, działo się. Mój rekordowy pstrąg czterdzieści osiem centymetrów. Byłem pewien, że ma pół metra, że jest półmetrowiec pięćdziesiąt tak. Ale ja jak to ja, zapomniałem miarki, przymierzyłem go do podbieraka, w domu patrzę, czterdzieści osiem centymetrów, zabrakło dwóch centymetrów do pół metra, no ale wiara jest, będziemy chodzić, aż w końcu złapiemy tylko pięćdziesiąt plus, sześćdziesiąt plus, ale fajnie było. Yy, jeżeli się podobało, subskrybujcie. Będziecie widzieć nasze wszystkie przygody, wiecie jak u mnie jest. Lecimy zawsze z pełną petardą, jest wszystko szalone, fajne ryby, duże ryby, pstrągi, szczupaki, okonie, wszystko. Także pozdrawiam serdecznie, oglądajcie, subskrybujcie, łapka taka, bo tak. Także zapraszam, cześć, żegnam się z wami z pięknego jeziorka, z moim super synem Filipem. Jaki ojciec, taki syn, już chłopak ma takie rzuty, że po prostu będzie wymiatał, będzie takie rybska łapał. Na razie trzymajcie się.